Lebensmittel
Czego domagamy się od polityków? Domagamy się jasnego oznaczania pochodzenia wszystkich produktów żywnościowych.
und ein Außenhandelsschutz bei Handelsabkommen mit anderen Nicht-E U-Ländern. Es darf nur mit den gleichen Standards in der E U rein.
Domagamy się ochrony w handlu zagranicznym, kiedy zawierane są umowy handlowe z krajami trzecimi. Produkty z takich krajów mogą do nas trafiać tylko pod warunkiem, że ich producenci przestrzegają takich samych standardów jak my.
Bei ukrainischen Importen muss registriert sein der Menge, Zielort, Qualität mit Rückstellproben und versiegelt bis zur Endstation. Mit alles vernünftige Papiere einsichtlich. Das ist schon längst Standard in der E U.
W wypadku importu z Ukrainy domagamy się rejestrowania ilości sprowadzanej żywności, oznaczania miejsca docelowego, kontroli jakości z pobieraniem kontrpróbek, opieczętowywania transportów aż do miejsca docelowego, z jasną, przejrzystą dokumentacją. Większość z tych rzeczy to już od dawna standard w Unii Europejskiej.
Die Zollfreiheit muss beendet werden. Spätestens im Juni dieses Jahres auslaufen lassen.
Cła muszą wrócić najpóźniej do końca czerwca tego roku.
Ja, der deutsche Steuerzahler zahlt momentan viele Transport und, äh, zu, und für Importwaren aus der Ukraine. Geplant war, dass die Ware weiter verschifft wird zu dritte Weltländer, die es das benötigen. Stattdessen bleibt vieles hier in der E U und versaut uns die Preise.
Z pieniędzy podatników opłaca się obecnie koszty transportu przy imporcie z Ukrainy. Zaplanowano to w ten sposób, bo towary miały trafiać.
Gelernt haben. All for one.
czwartego czerwca widzimy się na wspólnej demonstracji w Brukseli, między innymi z holenderską organizacją Farmers Defence Force. All for one, wszyscy za jednego.
Danke!
Nie gry? Nie, gry. Dwieście gry. Dwieście gry. Dwieście.
Chłopy, idzie wiosna! Chłopy, idzie wiosna! Idzie zielony ład na naszych polach. Żaden ład zielony z Brukseli, tylko ład ten, który my od wieków znamy. Chłopaki, uwierzcie, to jest jedyne, czego warto bronić. Ten ład zielony na naszych polach pachnie rzepakiem, potem pachnie jaśminem, pachnie bzami. Zielony ład lewacki pachnie tylko ceratą i sprayem zielonym, sprayem zielonym. Nasz zielony ład pyszni się na słońcu, ich zielony ład parcieje na słońcu. Nie zgodzimy się. Zielony ład tylko na polach. My stworzymy chłopski ład. Tylko chłopski ład może przetrwać. Nie godzimy się na nic więcej. Panie Wojciechowski, zrobiliście piątkę Kaczyńskiego. Daliśmy radę obalić. Damy radę ten bzdurny zielony ład. Panie Wojciechowski, miałeś pan poparcie wsi. Dzisiaj jesteś sam. Jesteś sam. Jesteś sam. Jesteś sam. Jesteś dzisiaj w Europie najbardziej znanym Polakiem. Prawie jak Kopernik, prawie jak Ojciec Święty. Wszyscy cię znają, tylko ze złej strony. Na to się nie godzimy. Pomyliliście w Brukseli Izbę Lordów z Izbą Wytrzeźwień. Tak nie może być. Chłopy, idzie wiosna, czas to zmienić. Proszę Państwa, proszę Państwa, jest piękny, jeden z najpiękniejszych haseł, jeden z najpiękniejszych haseł na ciągniku. Bez nas będziecie głodni, nadzy i trzeźwi.
Warszawo, piękna Warszawo, chcemy, żebyś była syta, żebyś była dobrze odżywiona, żebyś była rumiana. Warszawo, musimy być razem, karmimy cię. Warszawo, będziesz syta, ubrana i daj Boże w weekendy lekko na rauszu. Życzymy tego wam. Myślę, że powinny też być tutaj nasze słoiki. One to powinny być, bo one, bo one tutaj też powinny być. Szanowni Państwo, żywimy ten kraj od pokoleń. Nie było jakiejkolwiek epidemii. Ceny były coraz lepsze. Dla konsumentów, jak i dla rolników. Po co było burzyć ten tak misterny układ? Zróbmy z powrotem, wróćmy dwa lata wstecz, uporządkujmy rynki. Tego trzymajmy się. Piękna Warszawo, będziemy was karmić.
Proszę Państwa, Stanisław Barna! Zachodnie Pomorze!
Szczęść Boże rolnicy w całej Polsce i na, i na, na barykadach, i tutaj w Warszawie.
Sorry.
Szczęść Boże!
Proszę Państwa, przepraszam, komunikat porządkowy trzeba dać.
O proszę, tu do telewizji idziemy.
Bardzo proszę o spokój! Walczymy we wspólnej sprawie! Bardzo proszę o nieodpalanie materiałów pirotechnicznych, a tutaj z przodu bardzo proszę o pokój.
Odpalają jakieś race, jakieś petardy i tutaj panowie uciszają i proszą o spokój, żeby nie... Jest prośba o spokój, więc jest, jest jakaś mała awantura. Jeżeli Komisji Europejskiej, jeżeli Komisji Europejskiej cukier nie smakuje, niech Brazylii obdaruje. Słuchajcie, jestem teraz z drugiej strony w ogóle strajku. Tutaj jest jeszcze więcej osób niż na placu.
Panowie też myśliwi są. Rolnicy z Strzelno. Ale pa- panowie mają bardzo poważne sprzęty już elektryczne. Tutaj zobaczcie jeszcze, ile osób jest. Naprawdę jest mnóstwo osób. Jest mnóstwo. Tutaj są górnicy, są tutaj rolnicy, są tutaj też myśliwy, myśliwi. Wielu sadowników zresztą jest myśliwymi, więc zobaczcie tutaj jeszcze idąc w stronę Złotych Tarasów, ile jeszcze tutaj osób jest. Czeka w konwojach, żeby ruszyć, żeby iść.